Umiłowane dzieci Kościoła, Kościół zawsze zapewniał ochronę i aktywną obronę przeciwko demonicznemu dręczeniu i związaniu. Czynił to, ewangelizując nieochrzczonych podczas katechumenatu, czyli przygotowania do Chrztu Świętego. Egzorcyzmy były odprawiane nad wszystkimi pragnącymi wejść do wspólnoty Kościoła Świętego, a następnie w ramach duchowej opieki nad tymi wiernymi, którzy już po Chrzcie Świętym pragnęli duchowo wzrastać. W kolejnych wiekach regulował praktykę wypędzania złych duchów. Od połowy III wieku egzorcyści stanowili w Kościele odrębną grupę. Podczas Soboru Kartagińskiego IV w roku 398 pojawiły się pierwsze wzmianki o osobach wyznaczonych do sprawowania egzorcyzmów. Wprowadzono święcenia egzorcystatu. W kolejnych wiekach egzorcyzmy były zarezerwowane dla wyświęconych egzorcystów, czyli dla księży i biskupów. Jednak, co jest ważne, Kościół w swojej mądrości nadal uważał, że osoby obdarzone charyzmatem egzorcyzmu mogą wypędzać demony, nawet jeśli nie posiadają odpowiednich święceń. Natomiast w Kościele Wschodnim egzorcyzm pozostał funkcją charyzmatyczną niezwiązaną ze święceniami. W Kościele Zachodnim w średniowieczu tylko w wyjątkowych sytuacjach egzorcyzmy sprawowały osoby świeckie. Zasadniczo ich szafarzami byli księża i biskupi przygotowani do tej roli przez niższe święcenia egzorcystatu. Odkąd wydano rytuał rzymski w roku 1614, szafarzami egzorcyzmów byli tylko ci, którym pozwolenia udzielił biskup miejsca. W końcu kodeks prawa kanonicznego z 1917 roku zastrzegł egzorcyzmy jedynie dla kapłanów i biskupów.
Pierwsze standardowe formuły egzorcyzmów pojawiły się na Zachodzie w VIII wieku, zaś oficjalny rytuał w wieku XVII. Sposób wypędzania demonów zastrzeżony dla szafarzy i poparty autorytetem Kościoła zaczęto nazywać publicznym, ponieważ jest on sprawowany w imieniu Kościoła, ze szczegółowo opisanym rytuałem. Jednocześnie jednak zaczęła pojawiać się różnorodność sposobów wypędzania złych duchów. W czasach współczesnych funkcjonuje pojęcie egzorcyzmu prywatnego dla mniej poważnych przypadków osób pozostających pod wpływem złych duchów. Wypracowali je teologowie moralni. Święty Alfons Liguori zwrócił uwagę, że egzorcyzmy prywatne nie są zarezerwowane dla osób wyświęconych i nie wymagają specjalnego upoważnienia, ale są dozwolone dla wszystkich. Kodeks prawa kanonicznego zawiera zapisy dotyczące jedynie egzorcyzmu nad opętanymi, in obessos. Mówi o tym kanon 1172. Egzorcyzm taki ma być odprawiany przez kapłana ze specjalnym i wyraźnym zezwoleniem biskupa. Rytuał egzorcyzmu został ograniczony do biskupów oraz księży, którzy otrzymali stosowne upoważnienie i jest przeznaczony dla osób opętanych. Zapisy te dotyczą jedynie egzorcyzmów uroczystych, zwanych inaczej wielkimi lub publicznymi, które nie są zawarte w innych obrzędach. Te zapisy nie mają zastosowania do egzorcyzmów mniejszych, które są publicznymi, ale jednocześnie stanowią część innych obrzędów, takich jak katechumenat czy chrzest, i mogą być sprawowane przez szafarza, który jest upoważniony do sprawowania danego obrzędu.
Nie dotyczą one także egzorcyzmów prywatnych. Kodeks nie zawiera uregulowań, które mają do nich zastosowanie. Od egzorcyzmu należy odróżnić posługę uwalniania spod bardziej ogólnego wpływu sił demonicznych. Ta nie została uregulowana w ten sam sposób co egzorcyzm, jest otwarta dla wszystkich kapłanów i wiernych. Zauważmy, że wobec tego jest coraz szerzej stosowana, ponieważ im bardziej ludzie oddalają się od Chrystusowego Kościoła, tym bardziej ulegają demonom i w konsekwencji potrzebują uwolnienia od złych duchów. Świadomość tego winni mieć dorośli, którzy zaniedbują praktyki religijne, a często pozbawiają ich własnych dzieci, na przykład przez zaniedbania w wychowaniu religijnym, ograniczanie lub wręcz porzucanie modlitwy, sakramentów, katechezy.